Alicante, miasto słońca, Costa Blanca, Hiszpania, gorący dzień, więc zaczynamy. I oto już najsłynniejsze miejsce w Alicante, czyli deptak Explanada de España. Ponad 6 milionów płytek, które układają się w piękne fale morskie. Jakież to jest niesamowite wrażenie. Przepiękne fale morskie, a obok naokoło palmy. Na skalistej górze zamek Santa Barbara, a tutaj jest piękna piaszczysta plaża oraz morze. Piękna pogoda oraz mnóstwo turystów. Oczywiście piaseczek. To lubię w tym mieście. Przepiękna aura. No cóż, mamy czerwiec. A woda w morzu <laughs> jest naprawdę ciepła. Woda w morzu jest naprawdę ciepła. Och, nasze buty. A tutaj jest widok właśnie od strony morza na plażę oraz na miasto. Tam oczywiście zamek Santa Barbara. I tutaj mnóstwo ludzi w wodzie. Przepiękne widoki Hiszpania, Alicante. No niesamowity widok z tej strony. Tunel, który zaprowadzi nas do windy, która zawiezie nas na zamek Santa Barbara. Zamek jest położony na wysokości 155 metrów, a to jego najciekawsza część, czyli pochodząca z czasów arabskich. Zamek o ponad tysiącletniej historii. W XIX wieku było tutaj więzienie. Ja na zamku już byłem wiele razy i za każdym razem jestem pod ogromnym wrażeniem. Pod ogromnym wrażeniem tego, co zostało właśnie z tego zamku. A z jego góry roztacza się przepiękna panorama na całe Alicante oraz na okolice. A to rycerze, którzy bronią zamku po dzień dzisiejszy. Stąd widok na dziedziniec, a w dole już widzimy marinę i mnóstwo jachtów oraz plażę, na której to przed chwilką byłem. Zamek Świętej Barbary. I już na samej górze, <laughs> ale jeszcze to jest widok, ale jeszcze to jest niesamowity widok na całe Alicante z góry. To jedna z baszt. Pozostała część zamku. A tam w dole plaża. No jak pani się tutaj podoba?
Ola. Przepięknie.
Przepięknie jest?
Przepięknie jest.
Przepiękna panorama.
Przepiękna panorama.
Przepiękne morze, zamek, w dole plaża, pogoda.
Pogoda.
No jest troszkę tak, są lekkie chmury, ale jest gorąco i parnie.
Nie ma co narzekać.
A ta przypadkowa turystka to oczywiście moja siostra. Gdzie ona jest? Gdzie się schowała? A tutaj jest. Witamy. Jest słońce. Jest ponownie słońce, ponieważ czasami się chowa za chmurami. A z tej strony już oto kolejny rycerz. Kolejny rycerz i jego zakuty łeb. I to już na dzisiaj ostatnie ujęcie zamku. Przepiękny widok z samej góry. W dole plaża, marina i górująca ponad miastem baszta zamkowa. Bardzo fajny jest widok z tarasu naszego mieszkania. W dole palmy, ulica, wszędzie balkony. Fajne bardzo miejsce. I tutaj widać oczywiście zamek Świętej Barbary na horyzoncie. A tutaj już kolejny bardzo fajny tarasik. No, póki co nikogo nie ma. Jest troszkę gwarno na tej ulicy. Lekki hałas, ale widok stąd jest bardzo, bardzo interesujący. To oczywiście już wspomniany wcześniej zamek. Pora na małe śniadanie. Omlet z ziemniaków, dwa soki i bagietka. I to wszystko w cenie około 11 euro za porcję. Prawda? A oto już El Barrio, czyli zabytkowa dzielnica pod zamkiem w Alicante. Bardzo wąskie, strome uliczki, białe fasady domów oraz mnóstwo kwiatów i zieleni naokoło. Jest to miejsce, które trzeba koniecznie odwiedzić, ponieważ jest naprawdę przepiękne i cudowne. A kiedyś była to podobno bardzo niebezpieczna dzielnica. Tymczasem teraz jedna z większych atrakcji miasta Alicante. Tutaj jedno z ciekawszych miejsc, a mianowicie ten dom z niebieskimi doniczkami w tym miejscu. La Macetas Azules. Pięknie to wygląda. Ciekawy znak. Niebieska doniczki, gitara. Są także papuszki. Cudowne miejsce. Santa Cruz. Świetne miejsce. Widok na zamek. Tam daleko morze. Ogromny hotel Grand Sol. Widać także dwa ogromne promy. No i całe to miejsce, te wszystkie zaułki, zakamarki. Wygląda to naprawdę niesamowicie pięknie. A my idziemy zaraz do małej kapliczki, która będzie właśnie gdzieś tam przed nami. Za każdym razem tak mi się tutaj podoba. A te fasady tego domu są naprawdę fantazyjne i przepiękne. Kolorowe doniczki. A uliczka prowadzi wciąż w tą stronę.
No i proszę, z tej strony już jest kaplica Świętego Krzyża, Ermita de Santa Cruz, biały kościółek. A tutaj przepiękny widok. Przepiękny widok na Alicante. Stare barrio, stare miasto. O, są jakieś remonty, jest ogromny dźwig. No i tam właśnie widać te dwa ogromne, wielkie promy. Dzisiaj pół dnia na plaży. Słońce grzeje, woda jest tak gorąca, dosłownie gorąca jak zupa, także naprawdę aż ja nie chciałem z tej wody wychodzić. Tymczasem tutaj właśnie plaża publiczna w Alicante. Tam wiadomo, zamek, ale to już mówiłem wiele razy. No ale woda jest tak ciepła jak herbata. Cóż, teraz już pora na obiad. Pół godziny tramwajem z Alicante, ogromna, wielka, piaszczysta plaża Costa Blanca, a to przystanek o nazwie Mucha Vista. Przepiękny klimat, bardzo <laughs> mało ludzi, żółty piaseczek i co o tym sądzisz, powiedz?
Ta plaża jest zdecydowanie fajniejsza. Mało ludzi, leżaczki do wynajęcia, czas na opalanie.
Dobra, to jedziemy do morza. No i spójrzcie, w porównaniu z tym, co się dzieje w centrum Alicante na plaży, to tutaj praktycznie nikogo nie ma. Jest tyle wolnego miejsca, po prostu aż się człowiek raduje na sam widok. Taka ogromna plaża i wszystko dla nas. No, gdzie ona tam jest? Dobra, idzie. Właśnie wracamy z restauracji. Jest. Sister. Jest co prawda około 30 stopni, ale jest lekkie zachmurzenie. Są małe chmury i dzięki temu nie ma aż takiego strasznego upału. O, już jest słońce ponownie, ponownie grzeje. Ale te chmurki jednak są przydatne, ponieważ jeżeli byłoby zbytnio gorąco, to też nie za dobrze, ale już ładnie świeci. <laughs> Ładnie świeci tutaj oczywiście ta ogromna plaża, z tyłu palmy, bloki. Także cóż, trzeba do wody, jak najszybciej do wody teraz wejść. Alicante i słynna ulica Grzybowa, a tak naprawdę to aleja San Francisco. Jednakże w tym miejscu jest mnóstwo fajnych grzybków, a kiedyś ta ulica nie była zbytnio ciekawa i tutaj działy się różne straszne rzeczy. My już po kolacji, a miasto wieczorem oczywiście nie śpi. Przede mną zaś już oczywiście najsłynniejszy deptak w całej Hiszpanii. Emplanada de España. Jest po godzinie 21 i co, ciepło jest dalej?
Bardzo ciepło.
Bardzo ciepełko jest, około 30 stopni. W sumie trochę mniej, ale <laughs> nie ma słońca.
A, przesadza.
Nie ma słońca, właśnie taka dziwna aura. Pomimo że Alicante jest to najbardziej słoneczne miasto w całej Hiszpanii, ponad 300 słonecznych dni w roku. A my trafiliśmy, no jak trafiliśmy.
Jak trafiliśmy?
I na zakończenie tego dnia jeszcze dwa drinki, czyli pina colada oraz sex on the beach. W takich tutaj okolicznościach przy plaży. Smakuje?
Niebo w gębie.
Godzina drogi tramwajem z Alicante i moje tutaj ulubione miejsce, czyli Villa de Joyosa. Niesamowita sprawa. Mnóstwo, naprawdę mnóstwo, a praktycznie to wszystkie kolorowe kamieniczki. Jak to mówi moja siostra, same stare rudery, ale każda odnowiona i pomalowana w inny kolor. No po prostu miejsce jest po prostu fascynujące. My idziemy w stronę morza. Na przykład chyba tędy. To jest taki mały labirynt. <laughs> Można się zgubić, ale mimo wszystko warto. Tak mi się tutaj zawsze podoba. Po prostu <laughs> niesamowite miejsce, które trzeba koniecznie odwiedzić, będąc w Alicante. To tylko godzina drogi tramwajem. Za 5 euro bilet powrotny. Mnóstwo kabli, kafelki. A tutaj prowadzi droga do tak zwanego centrum miasta. Ale my, jak mówiłem, idziemy na plażę. I co sądzisz o tym miejscu? Jak ci się podoba?
Bajeczne.
Bajeczne.
Całkiem inne niż Alicante.
A my jesteśmy już nad morzem. Tutaj oczywiście z tyłu restauracje. I jest morze. Dobra. 47 euro za marne śniadanie na dwie osoby. No, trochę to wyszło, ale mimo wszystko <laughs> trzeba coś zjeść. Tutaj właśnie restauracje i te piękne, kolorowe kamieniczki. A tymczasem to już piękna, piaszczysta plaża. Piękne morze, palmy. Moja siostra i oczywiście tutaj te wspaniałe, kolorowe kamieniczki. No wygląda to po prostu niesamowicie. Chyba jak cała Hiszpania. Woda cieplutka, fale, piękne morze, a za mną to cudowne miasteczko. Cudowne wakacje w Hiszpanii. Cudowne wakacje w Hiszpanii. Przepiękna pogoda, słońce, te kolorowe domy, piaszczysta plaża, to po prostu mistrzostwo.
Carlos, lo que pasa es que me la puedes poner a mi medida.
Niedziela rano, my już jesteśmy po śniadaniu.
I coś robię w niedzielę? Shopping!
I ponownie tutaj przed nami ulica Grzybowa. A tak naprawdę nazywa się to Aleja San Francisco. Piękne grzybki, w sumie taka chyba tutaj najfajniejsza atrakcja dla dzieci, ale i dla dorosłych w sumie także. Niesamowite, właśnie zaczęło padać. Taki fajny, ciepły, orzeźwiający deszczyk. Chwilę popadało i od razu się zrobiło chłodniej, bardziej przejrzyście. Już tak nie grzeje, chociaż i w sumie to <laughs> nie wygląda za dobrze teraz. I co, przez chwilę popadało. Lekkie zachmurzenie, ale dzięki temu jest troszkę chłodniej, ponieważ wcześniej już był taki skwar, że nie szło wytrzymać. Dobra, idziemy zwiedzać dalej. A to Bazylika Świętej Marii.
Se prepara uno de los mejores acróbatas de Latinoamérica. Él es John Barona.
I wbrew pozorom to jest wciąż 30 stopni, chociaż nie wygląda, ale jest parno i duszno. A tutaj plaża i oczywiście ogromna palma ponad nami. Jest godzina 21, a woda wciąż cieplutka. A woda wciąż cieplutka. A tam są ludzie w wodzie. Cóż, przyjeżdżajcie do Alicante. Tam oczywiście miasto i zamek gdzieś w oddali. A tam także moja siostra stoi. Cóż, musiałem ją zabrać na wakacje, bo dawno nigdzie nie była w ciepłych krajach. Następny dzień rano, ponownie upał, 30 stopni, piękne niebo, piękne niebieskie niebo. I powiedz, smakowało ci śniadanie dzisiaj, czy nie?
Oberżyna była niedogotowana.
Co ty, co ty?
Zły wybór, ale piękna kamienica.
Niemożliwe.
Przepiękna. Piękna kamienica.
Ta, no dokładnie tak. I ponownie długa, piaszczysta plaża Costa Blanca. Ale jest tak mocny wiatr. Właśnie chcieliśmy rozstawić parasol, ale chyba się połamie. Chociaż tam widzę, że ludzie mają parasole. Nie jest tak źle, jednakże tam no wieje, kurczę, bardzo mocny wiatr. Ale piękna pogoda, słonecznie. Wczoraj wieczorem było nieciekawie, ale dzisiaj już jest ponownie super. Costa Blanca, Andaluzja. Czego chceć więcej? No, żeby tylko troszkę mniej tam wiało. Może się uda gdzieś rozstawić ten parasol. Zobaczymy. Alicante, ostatni dzień, godzina 10 rano. Jest już tak gorąco, jest już tak gorąco, a tutaj przed nami ogromny fikus. Przepotężny jest. Wow, bardzo duży. Gałęzie. Ale ta druga jest tutaj podpierana podporami, żeby się nie załamała. Musi być bardzo ciężka. Jest jedna podpora, a tutaj kolejna już. Dwie ogromne podpory trzymające tą wielką gałąź. A takich fikusów jest tutaj o wiele więcej w tym małym parku, który jest na końcu słynnej Explanady de España. Ficus macrophylla. I tam już kolejne. Kilka promów i my dzisiaj za chwilkę płyniemy już na Wyspę Piratów Tabarca. Rejs w obie strony kosztuje 23 euro, a chętnych, żeby zobaczyć to miejsce, jest naprawdę wielu. Spójrzcie, jaka jest kolejka. Rejs będzie trwał godzinę. My teraz tutaj jesteśmy na górze, ale być może będzie wiało, wtedy pójdziemy na dół.
We welcome you. Le damos la bienvenida a bordo de la embarcación Kon-Tiki 3 con capacidad para 250 pasajeros.
I dopłynęliśmy, równo godzina rejsu. Tabarca, Wyspa Piratów. Dopłynęliśmy, równo godzina rejsu. To już pierwsza zatoka. Tam miasteczko. A po tej stronie druga część wyspy, czyli rezerwat. Dokładnie z tej strony. Ostatni raz byłem tutaj w zimie, półtora roku temu i wyspa była praktycznie wymarła. Dzisiaj setki turystów. Bardzo piękny widoczek. To jest właśnie port, łodzie. Kolejna zatoka, mała plaża i my zaraz bierzemy do miasta, żeby coś zjeść. Spójrzcie tylko, co tutaj się dzieje. Co tutaj się dzieje? Ile jest ludzi w wodzie? W sumie są jakieś dzieciaki, z tego co widzę. No plaża nie jest zbytnio ciekawa, ale jest chyba tutaj największa. Lekko kamienista, no cóż, nic z tym nie zrobimy. Ale my i tak idziemy właśnie zaraz teraz jeść.
To chyba jakaś kolonia. Kolonia, same dzieciaki.
Same dzieciaki, nie?
Radość.
Kolonie. Wakacje.
No. Ale tu nie ma fal, to by można było na kółku sobie siedzieć.
Wakacje mają. No tutaj to musi być cieplutka woda.
Na kółku siedzieć.
Później sprawdzimy, jak to jest w rzeczywistości. I uwaga, przed nami, że brama wejściowa do miasta zbudowanego w roku 1775. Miasto Tabarca i nowe miasto. Chodźmy, głodna? No to idziemy. Małe, super fajne miasteczko. Kapliczka i mnóstwo restauracji. Dobra, musimy znaleźć jakieś fajne miejsce. Tutaj oczywiście pamiątki. Także można się fajnie obkupić. Oczywiście wszędzie mnóstwo małych, fajnych knajpeczek. Chociaż tutaj widzę, że jest coś zamknięte chyba. Jeszcze, ale nic to. Dobra, idziemy dalej. I gorąco, fajnie jest. Naprawdę urocze miasteczko. Chociaż jak mówiłem, to w zimie po prostu stąd wszyscy, prawie że wszyscy stąd wyjeżdżają. Mieszkają gdzieś na przykład w Santa Pola albo w Alicante. Wtedy tutaj nie ma sezonu, ale teraz jest mnóstwo osób, mnóstwo ludzi. A przed nami już taki tutaj mały ryneczek. Kościółek, ogromny plac pośrodku miasta, trochę restauracji, a my idziemy szukać właśnie coś do zjedzenia. No bardzo urocze miejsce, które trzeba tutaj koniecznie odwiedzić. Jak mówiłem, bilet w obie strony to tylko 23 euro. Promy kursują dwa z Alicante, jeden o 10:45, a drugi po 13 i tak samo są dwa powrotne. Pierwszy o 16, drugi jest po 18. No przepiękne widoki, wspaniała pogoda. Restaurante Casa Ramos, a gdzieś tam dalej jest domek burmistrza, z tego co pamiętam. No kurczę, jest naprawdę fajnie. Polecam to miejsce. No tutaj wybór jedzenia nie jest zbytnio ciekawy. Wszystko jest przywożone z lądu. Głównie jakieś potrawy morskie. A my idziemy teraz tutaj.
To jedna z małych, <laughs> malowniczych plaż na wyspie. Wygląda naprawdę niesamowicie. Oczywiście tutaj piasku nie ma, są tylko kamyki. Ale i tak jest, kurczę, bosko. Mama mia, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje w tym miejscu? No oczywiście przepiękna na dole turkusowa woda. Spójrzcie. No niesamowite miejsce i to bardzo oblegane. Jest.
Ay, que no sale.
Pali słońce. Strasznie.
Jest po prostu jak żar.
Żar z nieba się leje. Cała mokra, tak?
No, ale nogi spalone.
Ech. A tutaj już końcówka wyspy. Tam jeszcze jakaś mała La Isleta. Z tej strony zaś już ponownie miasteczko. No i ogień z nieba, ogień z nieba. Uciekamy stąd już, bo jest tak gorąco, niemiłosiernie, po prostu nie idzie wytrzymać, prawda? I to nie tylko nasz pomysł, ponieważ kolejka jest tutaj bardzo długa. My jutro wyjeżdżamy, a tutaj takie cuda. I w tym miejscu zawsze co roku stoi największa szopka bożonarodzeniowa. Ale teraz mamy czerwiec. Co to może być?
A my teraz chodzimy i szukamy jakąś pizzę, dobrą pizzę na pożegnanie miasta Alicante. Wszędzie wokoło palmy, palmy i restauracje, jak widać. No, z tego co widać, to cały czas to robią, a ryneczek przepięknie ozdobiony. Wszędzie kolorowe światełka. A my już wracamy. Opowiesz o sytuacji z pizzą dzisiaj?
Już nie mam czasu.
Później, dobra. Miałaś opowiedzieć historię o pizzach, ale ci się nie chce. No nic, w takim razie to już jest koniec naszej wyprawy do Alicante. Tydzień czasu, parę fajnych miejsc i zapraszamy na następne odcinki, a w sumie to ja. No mów.
Z żalem opuszczamy Alicante, to już ostatni dzień. Czekamy na lotnisku. Czekamy na nasz samolocik.
I?
Jeszcze taką ciekawostkę, jak idziesz zamówić pizzę, zamawiasz dwie, a może to za cztery. To ze względu na to, że panowie mają problem z angielskim i nie rozumieją, jaką pizzę zamówisz za pierwszym razem. Możesz czekać do pół godziny, ale jak się upomnisz, dostaniesz kolejne dwie. A zapłacisz za dwie, a zadam pięć.
Okej, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu.
Hola.